Witam wszystkich, nazywam się Damian Nowak i jestem instruktorem snowboardu w szkole snowboardowej Amigo Ski, która działa w stacji narciarskiej Szwajcaria Bałtowska. Wyjaśnię Wam, jak odpowiednio dobrać deskę i ustawić wiązania. Znajdujemy się w wypożyczalni sprzętu narciarsko-snowboardowego przy stoku w Bałtowie. Wypożyczalnia jest bardzo dobrze wyposażona, dysponujemy nowym sprzętem snowboardowym marki Barton. Obok mnie znajduje się kilka stanowisk zdawczo-odbiorczych, przy których możecie wypożyczyć lub zwrócić deskę. Można również u nas skorzystać z serwisu ski, który znajduje się na końcu wypożyczalni. Pierwszą bardzo ważną sprawą jest odpowiedni ubiór. Nie wszyscy na początku przygody ze snowboardem chcą wydać trochę większe pieniądze na ciuchy. Proponuję kupić używki lub od kogoś pożyczyć. A jak się zarazicie tym sportem, wtedy jak najbardziej można szaleć po sklepach. Na początek wystarczą Wam luźne, wodoodporne spodnie z przeznaczeniem do uprawiania w nich sportów zimowych. Ciepła, niekrępująca ruchów kurtka oraz rękawice. Buty możecie wypożyczyć u nas w wypożyczalni. Wszyscy, którzy nie ukończyli szesnastego roku życia, mają obowiązek jazdy w kaskach. Z uwagi na Wasze bezpieczeństwo proponuję jeździć w kaskach również osobom starszym. Pamiętajcie, na początek nauki upadków będzie sporo, ale to już taki urok tego sportu, jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz. Rękawiczki są oczywiście wymagane. Ochronią Wasze ręce przed stycznością z ostrą krawędzią deski. Na stok nie zabierajcie ze sobą ostrych przedmiotów, jak na przykład kluczy, długopisów czy śrubokrętów. Nie zabierajcie również szklanych i plastikowych butelek czy plecaka. Jeśli Wasz telefon ma duży ekran, również proponuję go nie zabierać z sobą, ponieważ wszystkie te przedmioty podczas upadku mogą Wam wyrządzić krzywdę lub ulec uszkodzeniu. W naszej wypożyczalni mamy szafkę, do których możecie te przedmioty schować. Teraz wypożyczymy deskę. Najważniejsza sprawa to dobór długości i przeznaczenia deski. Z drugim tematem nie będziecie mieli problemu, ponieważ wszystkie deski w naszej wypożyczalni są all-mountainowe, czyli uniwersalne. O przeznaczeniu desek opowiem Wam innym razem. Długość deski powinna być dobrana odpowiednio do Waszego wzrostu i wagi. Nie powinna wystawać za podbródek i nie powinna być krótsza jak początek Waszej szyi. Powinna mieścić się mniej więcej w tych granicach. Dla początkujących proponuję wybór krótszej deski, maksymalnie do połowy szyi. Zasada jest prosta. Im krótsza deska, tym łatwiej się skręca, co dla początkującego ridera jest wielkim ułatwieniem. Nawet gdy dostaniecie deskę, która będzie swoją długością sięgała Wam pod podbródek, nie panikujcie. Na dłuższej desce też sobie poradzicie. Podsumujmy. Dłuższa deska równa się większy promień skrętu, większa prędkość, mała manewrowość, większa stabilność. Dlatego na początku Waszej przygody ze snowboardem na dłuższej desce przy małej prędkości będziecie musieli włożyć więcej siły w każdą zmianę kierunku jazdy.
Krótka deska równa się mniejszy promień skrętu, mniejsza prędkość, mniejsza stabilność, dlatego wkładacie mniej siły podczas zmiany kierunku jazdy. Dla początkujących, z uwagi na Wasze bezpieczeństwo na wąskich stokach proponuję dobierać krótsze deski. A u nas możecie zdać się na serwisanta lub zapytać w naszej szkole, jaka długość deski będzie dla Was odpowiednia. Deskę już wybraliśmy, jest już ona przygotowana do jazdy, nawoskowana i naostrzona przez nasz serwis. Teraz pora określić, którą nogę mamy prowadzącą. Jeśli jeździliście wcześniej na deskorolce, hulajnodze lub ślizgaliście się na ślizgawce, przypomnijcie sobie, która noga była z przodu. Jeśli lewa, to właśnie ta noga jest Waszą nogą prowadzącą. Wiązanie dla tej nogi powinno być przykręcone bliżej nosa deski, a drugie wiązanie bliżej ogona deski. Jeśli nadal macie z tym problem, nie martwcie się. Zapytajcie instruktora o inne sposoby na określenie nogi prowadzącej. Jeśli wypożyczacie deskę na lekcję z instruktorem, poproście serwisanta, aby ustawił Wam wiązania na tak zwaną kaczkę. Lewa noga dziesięć, dwanaście lub piętnaście stopni, prawa minus dziesięć, minus dwanaście lub minus piętnaście stopni. Tak, aby tworzyły odbicie lustrzane. Pewnie większość z Was jeździła na ustawieniu piętnaście zero lub trzydzieści zero. Proponuję ustawienie wiązań na kaczkę, czyli na przykład dwanaście minus dwanaście. Przy tym ustawieniu Wasze kolana, barki podczas obniżania i prostowania sylwetki pracują równomiernie. Dlaczego tak się dzieje, powiem Wam innym razem. Deskę już wybraliśmy, wiązania mamy ustawione, buty są na nogach, idziemy na stok. Zachęcam wszystkich do zapoznania się z regulaminem stoku oraz dekalogiem F I S. Jeśli są to Wasze pierwsze kroki ze snowboardem, proponuję zacząć jazdę z instruktorem. Z pewnością ułatwi Wam to stawianie pierwszych kroków na desce. Jeśli jednak zdecydujecie się sami spróbować, trzymajcie się kilku zasad, o których Wam teraz powiem. Deskę zawsze trzymamy w ten sposób, podwiązanie i oczywiście ręka w rękawiczce. Nie musicie dociskać deski do ciała, krawędź deski jest bardzo ostra i może Wam wytrzeć lub uszkodzić kurtkę. Starajcie się zrobić niewielki odstęp od kurtki. Jeśli chcecie odłożyć deskę w celu na przykład poprawienia kasku lub rękawic, zawsze odkładajcie deskę wiązaniami do śniegu, z złożonymi łyżkami, ślizgiem do góry. Wtedy deska Wam nigdzie nie ucieknie. Róbcie tak nawet jak stoicie na wypłaszczeniu, ponieważ zawsze ktoś może wjechać w Waszą deskę, przypadkowo ją zepchnąć i trzeba będzie za nią gonić, aby w kogoś lub w coś nie uderzyła. Deskę możecie również postawić na stojaku. Przykładowa sytuacja. Idziecie wykupić karnet, coś zjeść lub zarezerwować instruktora. Deskę zostawiacie na stojaku. Starajcie się nie zostawiać deski w pierwszym lepszym miejscu, na przykład opartej o ścianę budynku. Deska może się ześlizgnąć i w kogoś lub w coś uderzyć, co może spowodować jej uszkodzenie.
Podchodzenie na stoku jest zabronione, jeśli jednak już chcecie to zrobić, starajcie się wchodzić najbliżej skraju stoku, nigdy środkiem. Jak będziecie wpinać się w wiązania, zawsze trzymajcie deskę jedną ręką, tak aby Wam nie uciekła. Jak ją wypuścicie, z pewnością już jej nie dogonicie, a uderzenie deski w coś lub kogoś może być bolesne. Pamiętajcie również o tym, aby nie wpinać się na zakrętach lub w miejscach, w których z perspektywy zjeżdżającego Was nie widać. Wpinamy się zawsze przy skraju stoku. Jeśli chcecie wjechać wyciągiem orczykowym lub krzesełkowym, zawsze Wasza noga prowadząca powinna być wpięta, a druga noga wypięta. Wsiąść na wyciąg krzesełkowy jest łatwo, ale z zejściem prawie każdy ma problem. Zapraszam na lekcję z instruktorem, który szczegółowo wyjaśni i przećwiczy z Wami, jak korzystać z tego typu wyciągów. Jeśli zauważycie, że wiązania są niewłaściwie ustawione lub mają luz, nie próbujcie ich sami poprawiać. Zgłoście się do serwisanta wypożyczalni, on z pewnością udzieli Wam fachowej pomocy. Pamiętajcie, że snowboard nie jest z początku łatwym sportem, dlatego zachęcamy do stawiania pierwszych kroków z instruktorem. W naszej szkole pracują profesjonaliści, którzy nauczą Was podstaw snowboardu oraz zaawansowanych technik jazdy. To tyle na tą chwilę, zapraszam do naszej szkoły w stacji Szwajcaria Bałtowska.